Na samym początku chcielibyśmy pogratulować drużynie z Zielonej Góry za dobrą walkę i za dobrze rozegrany mecz. Wygraliśmy, myślę, że dzięki naszej dobrej obronie i szyb- szybkiemu atakowi.
Też chciałbym się dołączyć do gratulacji dla drużyny przeciwnej. Bardzo myślę, uważam, że dobrze graliśmy momentami. Nie był to nasz najlepszy mecz w naszym wykonaniu. Widzimy progres, jesteśmy w, cały czas w trakcie sezonu, mocno pracujemy nad obroną, dlatego jeszcze tak nie biegamy dosyć. Dzisiaj popełniliśmy bardzo dużo głupich strat. Powinniśmy, mówię, wygrać. Wiem, na co stać mój zespół, wiem, jak umiemy grać. Po prostu jeszcze jest to nasz pierwszy taki turniej, pierwszy raz bierzemy w nim udział i, i myślę, że tak to się zrobiło, że no, presja, troszkę presja ciąży na nas i myślę, że z meczu na mecz będzie jeszcze lepiej. Dzisiaj chciałem też pogratulować drużynie przeciwnej. Była dobra walka, była walka fair. Uważam, że bardzo dobrze. Dziękuję.
Pierwszy mecz na turnieju niestety zaczęliśmy od przegranej. Po walce rywal był na naszym poziomie, jest, byliśmy w stanie ten mecz wygrać. Zabrakło skuteczności, walki do końca, nie było, nie było w pewnym momencie, były, pewne momenty były dobre, niektóre były słabe. Sła-, dużo było błędów, no i mecz potoczył się jak potoczył, natomiast na następny mecz się zmobilizujemy i wyjdziemy, wyjdziemy, wyjdziemy po prostu, żeby, żeby wygrać i, i oby tak do końca turnieju.
Po polsku? Okej, myślę, że zagraliśmy bardzo słaby mecz. Od początku mentalnie źle weszliśmy w to spotkanie. Rywal był, myślę, o wiele bardziej agresywny zarówno w obronie, jak i w ataku. To się przełożyło na to, że początek był pod dyktando Turowa. Yy, próbowaliśmy wrócić do tego meczu, ale myślę, nasza skuteczność, egzekucja akcji w ataku była na bardzo złym poziomie. Yy, I pomimo lepszej momentami obrony generowaliśmy z tego straty. Myślę, że rywal wygrał zasłużenie. Nam pozostało szybko się, że tak powiem, zregenerować i w kolejnym meczu pokazać się z o wiele lepszej strony.